Ostatnie dni wakacji to czas kupowania szkolnych wyprawek. Tłumy w księgarniach, antykwariatach i przy stoiskach z przyborami szkolnymi wskazują, że 1 września tuż, tuż.
Dopiero teraz się rozglądam, tak szczerze mówiąc, i będę wybierała. A na pewno nie będę brała najdroższych rzeczy, tylko takich średnich.
A jaką kwotę pani planuje wydać na tę wyprawkę szkolną?
Około 150 zł. No, za samą wyprawkę, plus jeszcze podręczniki do tego, to drugie jakieś pieniążki, drugie tyle myśl.
Poszukujemy zeszytów, wiadomo, jakichś ołówków, długopisów, przyborów ogólnie szkolnych. No i tak jak co roku wydaje nam się, że wydamy gdzieś około 100 zł, nie?
No wszystko raczej jest drogie. Kto chce coś lepszego kupić, to musi wydać też lepsze, więcej pieniędzy. A tak to wiadomo, ktoś tańsze rzeczy, no to mniej. Ale zazwyczaj patrzy się i na jakość, i na cenę.
Plecak u nas możemy już zakupić w cenie za niecałe 9 zł, do którego możemy włożyć bardzo tanie kredki już za 99 groszy, plasteliny, farby niezbędne dla młodszych dzieci, blok, który mamy już za 49 groszy. Możemy również włożyć tam piórniki. Zeszyty można kupić już w cenie od 33 groszy, co zależy też od jakości, od firmy, od grubości. Czy to są cienkie oczywiście, czy grube. Możemy również kupić wiele plecaków, długopisy, no wszystkie artykuły, które są niezbędne oczywiście do szkoły.
W jakiej cenie możemy skompletować już zestaw niezbędny do szkoły na 1 września, tak żeby był on jak najniższy?
Możemy to zrobić, możemy skompletować taki zestaw z naszej najtańszej marki Eco Plus, bądź wiodącej marki. Już możemy to zrobić do kwoty 50 zł. Największą popularnością u najmłodszych dzieci cieszą się oczywiście artykuły z ich postaciami z bajek, typu Hannah Montana czy Barbie, czy tak jak u chłopców Ben.
Zakup najniezbędniejszych rzeczy do szkoły to wydatek nawet do kilkuset złotych.
Podręczniki do klas pierwszych szkół średnich wyszły wszystkie w nowych wydaniach, do nowej podstawy programowej, więc koszt takich podręczników nowych, całej wyprawki, w tym również tych książek, które są na 3 lata, które najczęściej kupuje się właśnie w pierwszej klasie, wychodzi około 600 zł. Oczywiście już w szkole średniej są to dwa języki, język angielski plus do tego jakiś niemiecki bądź rosyjski, a także książki zawodowe, jeśli chodzi o technikum czy szkołę zawodową, które też niestety są bardzo drogie. Książek używanych nie można kupić. Nie można kupić w tym roku, dlatego też te ceny są tak wysokie, tak te książki są drogie. Uczniowie nie mogą, tak jak co roku robili, odkupywać, prawda, jeden od drugiego, czy chodzić na jakieś kiermasze szkolne. W tym roku pozostało im kupienie tylko nowych wydań.
To dotyczy uczniów klas pierwszych szkół ponadgimnazjalnych i czwartoklasistów szkół podstawowych. A co w przypadku pozostałych uczniów? Czy oni mogą posiłkować się używanymi podręcznikami?
Tak, jak najbardziej mogą. Drugoklasiści, trzecioklasiści, czy też czwartoklasiści, jeśli chodzi o technikę, jak najbardziej mogą kupować używane. Natomiast oni już tak naprawdę bardzo mało kupują używanych, bo kupują tylko te takie podstawowe przedmioty jak matematyka, język polski, historia. Dlatego, że większość podręczników zostało im z pierwszej klasy, takich na 3 lata, jak przysposobienie obronne czy podstawy przedsiębiorczości. Tutaj jak najbardziej w tych klasach mogą kupić sobie używane.
A dla tych najmłodszych dzieci ile przeciętnie kosztuje taki komplet podręczników?
Dla młodszych dzieci są tak zwane boksy, to są takie zestawy książek pakowane w takie bardzo ładne pudełeczka, często z różnymi niespodziankami w środku typu ołówek. Cena takiego kompletu wynosi mniej więcej od 180 zł do 230 zł i to chodzi o same podręczniki. Do tego trzeba dokupić religię, do tego trzeba dokupić język angielski, więc wydaje mi się, że koszt takiego kompletu to od całego kompletu to od 250 do 300 zł.
Mam troje dzieci na wyprawkę szkolną, bez książek. Wydałam 1200 zł. W sobotę tutaj kupowałam książki, oczywiście pół na pół, czyli są książki używane, nowe. Wydałam 340 zł, dzisiaj drugie 200.
Co pani myśli o tych cenach? Proszę nam powiedzieć.
To są katastrofalne, to jest jakaś pomyłka w ogóle. Albo książek nie ma, albo książki wyszły z druku. Czasami się czeka tygodniami, żeby książka jakaś dotarła dla każdego dziecka. W zeszłym roku kserowałam ponad 6 książek segregator w matematyce. To jest jakieś nieporozumienie, pomyłka po prostu.
A czy pani również podręczniki używane kupuje?
No oczywiście, że tak. No nie każdego stać, żeby sobie mógł pozwolić, prawda, na książki nowe.
Niestety, częste zmiany podstawy programowej powodują, że rzadko jeden podręcznik obowiązuje kilka lat. To sprawia, że uczniowie zmuszeni są kupować nowe książki zamiast korzystać z używanych.
Tutaj mamy przykład na to, jak wiele książek trafia do śmietnika na makulaturę. Codziennie ludzie zadają nam pytanie, przynoszą nam książki, których my nie możemy niestety kupić ze względu na to, że są to książki nieaktualne. Pytają nas, czy mogą je po prostu u nas zostawić. I to jest właśnie przykład tego, jak dużo jest tych pozycji zmienionych, jak dużo pieniędzy tak naprawdę trafia na śmieci. Pozwalamy też klientom wybierać sobie z tych książek, jeśli chcą dla siebie, dla dzieci coś, jakieś książki dodatkowe. Po prostu tak, żeby pouczyć się w domu. Wtedy pozwalamy im zabierać te książki tak dla siebie chociażby, żeby poczytać w domu. Niestety tych nieaktualnych książek jest z roku na rok coraz więcej, coraz więcej tego klienci do nas przynoszą.